Nasza dzienna zasiadka nad zbiornikiem numer jeden kompleksu Walthamstow w Londynie dobiega końca. Niemniej jednak nasza przygoda jeszcze się nie kończy. Za chwilę pakujemy nasze rzeczy i jedziemy nad odcinek rzeki, ale to będzie wymagało przede wszystkim znalezienia miejscówek po ciemku, przygotowania wszystkiego po ciemku, bo będziemy tam niespełna dwanaście, może trzynaście godzin i ruszamy dalej.
Sobotni poranek okazał się dla mnie szczęśliwy. W końcu udało mi się złowić pierwszą rybę angielską tego wyjazdu.
Złowił! Złowił!
Zaraz zobaczycie coś naprawdę wyjątkowego.
A tam w podbieraczku czeka kaperek.
Historia tworzy się na naszych oczach.